Dzisiejszy panel. Dalej jest taka ostra walka również słowna między wami, między wami, siostrami, a mistrzynią świata w boksie zawodowym Ewą Brodnicką?
E, tak, jeszcze na backstage'u się trochę poprztykałyśmy, <laughs> więc jest ostro. No.
Czyli są dymy.
Tak, są dymy i to takie prawdziwe, bo już na backstage'u mówiłam właśnie Ewie, żeby się po prostu już trochę opanowała. E, Sczypałem się, jeżeli chodzi o pewne kwestie, po prostu, bo ja nie, nie, nie toleruję tego, że ktoś mnie się czepia po prostu, jeżeli chodzi o rodzinę. Dla mnie rodzina rzecz święta, nie wolno, e, nie wolno się czepiać. Ewa rzeczywiście się nie czepiała, ale zapowiedziałam po prostu, że jeżeli się czepnie, to po prostu rezygnuję z walki. I nie będzie żadnej walki.
Super. Rzeczywiście rodzina, rzecz święta, nie dotykamy rodziny. Ewa ma ostry, cięty język. Co najbardziej ci w Ewie wkurza? Dziewczyny, ja was bronię, bronię was swoim ciałem, nie, żeby nie zaatakowali. E, niechcący tutaj, ale tu mamy, nie, tu mamy zawodowca, także jesteśmy bezpieczne. <laughs> E, jest obok Black Panther, Czarna Pantera, czyli jesteśmy bezpieczne. Wróćmy do pytania, może przypomnę. E, po całej tej akcji zamieszania Hellboy z Szuchtą e, są ostro. Dzieje się. To, to jest jednak... Tu jest naprawdę bardzo, bardzo ostra, zła krew między Hellboy, Grześ i, i Szachta. Oj, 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 oj. Jesteśmy bezpieczne, wracamy do, ponawiamy pytanie. Co najbardziej cię denerwuje w Ewie Brodnickiej?
E, No chyba głupota, to co ona po prostu mówi i to jak bardzo się mnie czepia, nie patrząc w ogóle na to, co ona robi.
A ciebie?
E, Właśnie mnie to tylko zdenerwowało to, że się czepiała tematu rodziny. Jeżeli chodzi o mnie, ona może się czepiać naprawdę mnie o wszystko, bardzo dużo rzeczy. I dziwi mnie to, że ona postanowiła po prostu e, pójść taką drogą, bo ja jej szczerze, naprawdę przywalę jej z całej siły <laughs> za to.
Uuu, będzie się działo. E, słyszałam, że macie pierdyknięcie, jedna i druga. Nie powiem skąd, ale wiem. E, e, Karolina, słuchaj, to jest twoja pierwsza walka, debiut. E, czy ty wiesz, na co się piszesz? To jednak jest mistrzyni świata w boksie zawodowym.
Oczywiście, że nie wiem, na co się pisze i poszłam w sumie tak na gorącą wodę, ale mam nadzieję, że dam radę. Nie, nie lekceważę Ewy, absolutnie, bo jeżeli chodzi o Ewę, no to na, naprawdę ma osiągnięcia. Także jej w ogóle nie lekceważę, też jest, no wagowo jest dużo cięższa od nas i też jest, no wiadomo, w barkach jak chłopak, nie? E, ale Grzesiek ją fajnie udaje na sparingach, także daję mu radę. Myślę, że Ewie też damy.
Sparujecie z Grześkiem.
E, tak.
E, jeżeli siostra będzie bita przez Ewę, będziesz bronić?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że będę wjeżdżać e, i rozjeżdżać, no.
Rozjeżdżać. Powiedz mi proszę, Paulinko, co jest dozwolone w waszej walce, co jest zabronione?
E, wiesz co, wydaje mi się, że klincz ogólnie jest dozwolony. Jeżeli chodzi o rękawice, to chciałabym, żeby Ewa dalej miała duże, a my małe. <clears throat> Więc na pewno tak, e, bicie z tyłu głowy na pewno nie. E, bicie prosto w twarz oczywiście dozwolone, klincze też. E, no i tyle, no, to jest boks, więc to
Liczenie?
liczenie, no tak.
Jest, tak, no oczywiście, będzie liczenie, także ja, jako tako sobie będzie można tam zmienić taktykę. Ja jestem bardzo, ale to bardzo ciekawa waszej walki. Moim zdaniem to jest najlepsza walka całej gali Prime M M A, bo
Dużo osób to mówi, że to jest najlepsza walka i najciekawsza.
najciekawsza z tego względu, że jesteście dwie na jedną dziewczynę, dwie dziewczyny na jedną dziewczynę, ale ta dziewczyna to nie byle jaka dziewczyna, bo mistrzyni świata w boksie zawodowym, która kilka, kilkukrotnie broniła pasa i obroniła e, ten pas. Jednak wy jesteście dwie. No, może być bardzo groźnie, ale może być też bardzo śmiesznie. E, nie, no to trzeba, słuchajcie, obejrzeć. E, ja jestem bardzo ciekawa, czy ty sobie wizualizujesz tę walkę, czy ty wyobrażasz sobie, jak ona będzie wyglądać, przebiegać.
E, wiesz co, już sparowałyśmy się w takim e, jakby duecie, my dwie na, na, na jednego mężczyznę. <laughs> Tak, na sparingach, więc sobie wizualizuję to, jak to ma wyglądać.
Na sparingach.
Znam swój cel, wiem, co mamy robić, więc jest wszystko w porządku.
Trzy rundy, rozumiem.
Tak, oczywiście.
Karolina, powiedz mi, bo dalej będę brnąć w temacie, to jest twój debiut. Na czym najbardziej, no może nie będziemy pytać, nie będę pytać, na czym najbardziej się koncentrujesz, ale jak to sobie wyobrażasz? Całe wejście, emocje, ciosy.
No właśnie, właśnie to jest ciężkie. Ja jestem osobą nieśmiałą i najbardziej chyba przeraża mnie to, że będzie tyle osób to oglądało i że będę wychodzić. Gdzieś nie miałam takiego ciśnienia za bardzo na tą walkę, jeżeli chodzi w ogóle po prostu o to, żeby zawalczyć, ale ja lubię wyzwania, więc się zgodziłam, fajnie, fajna sprawa. Nie miałam na to ciśnienia, bo jestem nieśmiałą osobą, nie lubię, jak na mnie wszyscy patrzą i to jest chyba najbardziej ciężkie, żeby jednak, że jednak wszyscy będą na mnie patrzeć, no.
Wszyscy na ciebie od dawna patrzą i jakoś nie przeszkadza ci to wcześniej w ogóle, nie przeszkadzało ci wzrok widzów na TikToku lub w innych sytuacjach.
No tak, no owszem, ale to są live'y, ja sama odpalam te live'y, a tak, a tutaj jednak nie wiem, co będzie się działo, nie wiem, jak będę wyglądać w oktagonie, nie wiem, jak to będzie wszystko wyglądać.
Czujesz się bezpiecznie.
Może być e, źle, ale ja będę walczyć, wiadomo, że będę walczyć, no ale jednak trema jest.
To pierwsza walka twojej siostry, myślisz, że poradzi sobie?
E, oczywiście widziałam na sparingach, podbiła też komuś oko przez ten krótki czas, więc na pewno da sobie radę.
Słuchajcie, trzymamy kciuki za dziewczynę.
Piszcie w komentarzach, co sądzicie o walce. Kto waszym zdaniem wygra? Dziewczyny czy mistrzyni świata w boksie zawodowym? E, czy jesteście ciekawi tej walki? Bo ja bardzo i myślę, że nie mogę się jej doczekać. E, oczywiście lajki, subskrypcje i dzwoneczki. Dziękuję wam, dziewczyny, za rozmowę. Wam dziękuję za uwagę. E, w komentarzach proszę, ci, proszę was, piszcie, jakie macie pytania, bo ja bym chciała zaprosić dziewczyny jeszcze do jacuzzi. E, zapraszam do jacuzzi, porozmawiamy sobie jeszcze tuż przed walką i zrelaksujemy się, odpoczniemy. Co wy na to?
Oczywiście, że tak.
E, Bardzo chętna.
Jestem bardzo chętna.
A macie dużo, może jeszcze macie dużo e, obowiązków, to przed walką to zawsze jest mnóstwo rzeczy do zrobienia, mnóstwo sparingów.
O jest, jest. Nawet za dużo trochę tego wszystkiego. Nakłada się po prostu strasznie, ale damy radę.
Jak się relaks- relaksujesz przed walką, jak odpoczywasz?
Oj, ostatnio prawie wcale nie odpoczywałam, ciągle mam...
Z Grzesiem.
<laughs> Ciągle treningi i w ogóle, <laughs> no. Także nie relaksuję się ostatnio wcale, ale przed walką się zrelaksuję. Na pewno będę chciała sobie na pewno pójść do spa, troszeczkę odpocząć, trochę wyluzować.
Ale jeszcze przed walką?
E, tak, przed walką. Parę dni przed walką już będę chciała sobie zrobić taki całkowity reset, żeby być wypoczętą. A teraz jeszcze treningi dwa razy dziennie albo raz dziennie co najmniej.
A ty, Paulinko, jak się relaksujesz?
E, w wannie. <laughs>
W wannie?
Tak, tak, w wannie. Ciepła kąpiel po treningu idealna.
O. Ale mm, masaże jakieś, e, coś tego typu, fizjoterapeuta.
E, właśnie nie chodzę do fizjoterapeuty. E, nie wiem dlaczego, ale jakoś tak e, z pobudek własnych mój <laughs> fizjoterapeuta poszedł w odstawkę.
Co terapeuta zrobił?
E, fizjoterapeuta ma inne zajęcia.
O, nieładnie. Dziękuję, także szukamy nowego fizjoterapeuty dziewczynom. Piszcie, kto chętny. Dziękuję za uwagę. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję.